K A S i C B S P rozbiły grupę przestępczą zajmującą się składowaniem niebezpiecznych odpadów. Dziewięć osób zatrzymano. Proceder miał działać od dwa tysiące dwudziestego roku.
Członkowie grupy przestępczej zajmowali się tworzeniem nielegalnych składowisk odpadów na terenie całego kraju. Sprawcy mieli fałszować dokumentację związaną z utylizacją śmieci, aby w ten sposób ukryć prawdziwe miejsce ich składowania.
Służby ujawniły porzucone odpady komunalne, budowlane i substancje niebezpieczne, w tym rozpuszczalniki i związki ropopochodne. Odpady często były zakopane pod betonem, aby uniemożliwić ich wykrycie i utrudnić wykorzystanie specjalistycznego sprzętu.
Wśród zatrzymanych osób jest ośmiu kierowców, którzy, wiedząc co przewożą, transportowali odpady na nielegalne wysypiska. Dziewiąta osoba usłyszała zarzuty kierowania grupą przestępczą, stwarzania zagrożenia dla zdrowia i życia wielu osób oraz fałszowania dokumentacji. Sąd zdecydował o jej tymczasowym aresztowaniu.
Według śledczych była to dobrze zorganizowana grupa przestępcza. Sprawa ma charakter rozwojowy. Możliwe są kolejne zatrzymania.